Jaką byś e, chciała postać odegrać?
Tak, ja tutaj już się będę powtarzać, bo w wielu wywiadach to powiedziałam, ale to jest moje marzenie. Bardzo bym chciała wykonać piosenkę z filmu A Star is Born, Lady Gagi, ostatnią piosenkę, I Will Never Love Again. Ale myślę, że to się niestety nie wydarzy, ale marzenia są po to, żeby je spełniać, także spełnię je na pewno, tylko po prostu w innym, w innym wydaniu.
Wcielenie się w postać męską jest, byłoby dla ciebie wyzwaniem?
To jest za każdym razem wyzwanie, szczególnie jeżeli chodzi o odnalezienie barwy mi jako kobiecie, sposób poruszania się, gesty. Ja też śmieję się, że jestem takim troszeczkę krasnoludkiem i mam wszystko malutkie, więc nawet ręce u mnie są malutkie, dłonie, a jednak mężczyźni mają troszeczkę większą skalę, jeżeli chodzi o, o dłonie, także gdzieś tam zawsze mam z tyłu głowy, że chyba to widać, ale, ale, ale też nie ma co się tym przejmować, bo, bo, bo to nie o to chodzi. Um, I pamiętam właśnie, jak z Chrisem Adamskim przygotowywaliśmy się, bo już parę tych mężczyzn jest za mną. Um, sposób chodzenia był trudny, bo jednak ja jako kobieta mam pewnego rodzaju mm, swoje przyzwyczajenia, um, a jednak mężczyźni chodzą kompletnie inaczej, także to też, to też jest fajne aktorskie zadanie. Dla mnie też oczywiście na przyszłość.
Słuchajcie, zostawcie suba przeambitnym i zostawcie lajkacza. Hej!